Siema, siema. W dzisiejszym odcinku wyruszymy podróż z moim przyjacielem Kamilem, co nie?
No. I właśnie.
Siema, siema. Dobra, to Kamil, wyruszamy w podróż? Bo ty widzisz, masz takie fajne auto.
Czekaj.
Dobra, już siadłem, widzowie. Kamil, ty też siadasz?
Palam i jedziemy. Jedź, jedź za mną.
A jak się tutaj odpala silnik?
Cześć.
Dobra, Kamil musiał mi tutaj wyjechać, bo auto się tutaj zablokowało. Dobra, dzięki. Dobra, to możemy kontynuować. Dojedziemy. No, musiałeś mi tutaj tym obrazem.
Ręczny, ręczny.
No spadaj mi z tym obrazem.
Ręczny.
Czyli R.
To ty. To ty. Dawaj, jedziemy.
Ja pierwszy raz kieruję tu autem. Dobra, już jadę. Jakiś silnik mam zepsuty.
Tego. No normalnie, ja
To głupia przyczepa. Ja tutaj jakoś, dobra, to odłączę tą przyczepę.
odłącz. Siadaj.
Mi jakoś tak, jak ja jadę, to... Dobra, już mi się naprawiło. Dobra, przez chwilę silnik miałam zepsuty, ale dobra, kontynuujemy. Jedziemy w podróż, co nie? Elo.
No.
No nie wjeżdżaj mi, mój zderzak.
To się odwala.
No dobra, Kamil, to gdzie jedziemy? W jakie miejsce?
Mają twoje auto jest szybkie. Na twoje Volvo.
Bo ty masz więcej paliwa.
Nie. Nie chodzi o paliwo, tylko o auto. Mam inne auto.
Ej, no, drzewo się tutaj przewróciło.
Aha. Du, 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 du.
No Kamil, nie widzę cię przez mgłę.
Musimy z tego korzystać. Jak co to patrz na drogę, bo ja gdzieś się zatrzymałem. Muszę z tego korzystać. Mikołaj, pamiętasz, jak kupiłeś za Robuxy benzynę i zginęliśmy z jedzenia?
A! Ła! Ła!
Pamiętasz, pamiętasz, jak mówiłeś, że
Tak, pamiętam, pamiętam, pamiętam. Tak, pamiętam, nie musisz mi przypominać.
nie
A to było dawno
Czemu ty? Dobra, zaraz się zmieni. Nie będziesz jechał pierwszy.
Po prostu ja prędzej wyruszyłem. A czy dałeś mi jakiś dziwny obraz na szybę?
Dobra, nie.
Dobra, to gdzie się zatrzymamy?
Jeszcze się nie zatrzymuj na stacji benzynowej.
Dobra.
Mikołaj, dostaniesz zaraz mandat za ten obraz, bo nic nie widzisz.
Panu, ale to jest na drugim siedzeniu, a ja widzę drogę. No Kamil!
Nie chcesz mieć tą przyczepę, czy nie?
No lepiej, żeby została, no mi już nie przeszkadza. Ale przestań mi przeszkadzać, no.
Bo wtedy... Bo jak masz przyczepę, to wtedy ci wolniej auto jedzie. To może ci ją zdejmąć.
Jak mam zatrzymać auto, no?
Ty. To czekaj.
To dobra, to szybko, no zdejmuj mi tą zaczepę.
Dobra, już. Kliknij B, kliknij B. Żeby ci światła włączyło. Bo nic nie widzisz. Bo nic nie... Bo ciemno jest. Kliknij C, B, B.
Dobra, włączyłem światła.
Moje chyba więcej nie kliknij.
Ech. Dobra, zostawiłem tą głupią przyczepę na szczęście. Już się burza zaczęła. Dobra, to jedziemy na tą stację. Bo zaraz tu z głodu umrę.
No, tylko będzie.
No już szybszy jestem. Bez tej przyczepy.
No.
Mam tylko jeden efektor tutaj.
Poczekam na ciebie.
Dobra, to możesz jechać dalej, no, ja cię dogonię. No nie wjeżdżaj na mnie jak wariat, no!
No Kamil, w końcu dojeżdża na tą stację paliw.
No.
Wariat ty jesteś, ty jedziesz z otwartymi drzwiami.
Bo mi otworzyłeś.
Dobra, to gdzie jest ta stacja benzynowa, bo zaraz coś mnie trafi.
Ej, zatrzymaj się. Tutaj. I zgaś silnik. Cofaj, cofaj! Cofaj!
Jak mam wycofać? No ja tylko silnik wyłączyłem.
Dobra, jedź, jedź, jedź.
Dobra, zatrzymałem mojego wana.
Już wjechał. Bo chciałem ci coś powiedzieć, ale jednak nie.
Ej, ej, co to jest jakieś złomowisko, pomocy!
To będę mi wchodzić na auto na...
O nie! O, no zejdź mi z szyby, ty wariacie pijany.
No to teraz patrz. Ja jadę Mikołajem, bo samochodu, może ja się
Dobra, ale już mi nie przeszkadza, bo jest na moim dachu.
Ej, Mikołaj, patrz, jest to
Au!
Ja sobie jadę.
Ale dlaczego moje auto zaczęło rdzewieć?
Dobra, potem ci umyję, jak...
Dobra, to Kamil, gdzie jest ta głupia stacja paliw? Oszaleję. Kamil! Jedziemy? Halo, odpowiadaj! Kamil!
To!
A co on przez chwilę nie zacząłeś... No... No... No dojeżdżam na stację paliw.
Poczekaj! Ej, ty jedzie! Ci auto zaskoczy. Zaraz ich pozastrzelam, tylko do mnie przyjedź.
No nie no, silnik mam zagrzany. Pomocy!
No to zawalaj do mnie na nogach.
Dawaj do mnie.
No nie no, już nie mam siły, no!
No ja tak. Uciekam, bo mnie też goni.
No jak, no ja już tracę energię, już biec nie mogę, no!
No
A, ej, no halo! No nie, ja biec nie mogę, pomocy!
już zabiłem.
Mogę jechać twoim autem?
Czemu nie? A, no możesz, ale chodź tu, musimy je zatankować.
Co to było? Co nie?
No.
Prawie zginąłem, no ale potrzebuję jedzenia.
Czekaj. Ty tam...
Znalazłem burgery.
No jest, zjedz coś. Trzymaj pistolet. Zjadłem.
A co po... Ej, co to za podejrzany kibel?
Nie wiem. Siadaj na niego. Pieniądze. To jest... O, benzyna! Opłacało się.
Ej, lepszy pistolet. Patrz, zdobyłem lepszy pistolet.
Super.
Gdzie mam go położyć? Tak?
No tutaj możesz położyć. No.
Dobra, to jedziemy dalej.
Czekaj, bo najpierw zatankujmy. Widzisz tutaj takie C?
Moje auto... Co?
Widzisz tutaj takie C? Patrz. Tutaj tak, no, jesteś.
Tak.
Tutaj to jedno. I
A.
tutaj jest.
Wlewam.
No. A jak szybko to zasuwa.
A skąd wziąłeś taką broń tutaj? Kupiłeś na darknecie?
Tu ja go znalazłem.
Dobra, to gdzie mogę siedzieć w twoim samochodzie?
W tyle. W tyle za mną. Z drugiej strony. Żebyś mi nie zasłaniał drogi.
No dobra, jedziemy. W końcu. To jaka będzie nasza kolejna lokacja?
Nie wiem.
Ile jeszcze zostało nam kilometrów? W ogóle gdzie jedziemy, Kamil?
Do domu.
A gdzie jest nasz dom? Tutaj.
Daleko.
Musi być daleko.
No. I chyba nam paliwo zabraknie.
Przecież masz wziąć ze sobą ten kanister z stacji.
Jedziemy.
XD, no zostawię mojego wana razem z tą przyczepą. Na totalnym pustkowiu, co nie?
No. Bo ktoś pomyśli, że nie dojechałeś. Bo paliwo ci się skończyło, a tak blisko byłeś.
Och, no dobra, nie znajdę, nie znaleźli mojego ciała.
No i dużo jest mieszkańców, co nie?
Ale są raczej po drodze.
No, to jakaś na wsi jesteśmy.
Och, no, no, ale jesteśmy w Polsce?
Jesteśmy... No... Nie wiem.
Ale gdzieś w Polsce? Albo no.
O, rzeka Roblox. Pamiętam. Rzeka Roblox jest blisko naszego domu gdzieś.
Ej, tutaj, patrz, tutaj jest rzeka Roblox. Ej, patrz, i za tym mostem mieszkamy.
Ej, zabijamy ich, czy jedziemy?
Jedziemy, no, nie warto ryzykować.
Byśmy mieli jedzenie.
No to zostańmy, jak chcesz.
Pojedziemy gdzieś indziej.
Dobra, mówili, że za rzeką Roblox jest blisko.
No. A jeszcze chyba z 15 tysięcy.
No ile jeszcze mam przejechać?
No, z 10 tysięcy.
Ale tak na serio, ile mamy przejechać?
No nie wiem. 100 tysięcy, 10.
Mówiliście, że rzeką Roblox już będzie blisko.
No to powiedziałem.
Jesteśmy tu na totalnym pustkowiu.
Tutaj są jakieś drzewa.
Nie się tutaj zatrzymujesz.
Tu mieszka jakieś opuszczone miejsce. Żeby tam nie jechać.
No dobra, to gdzie? No, ile nam zostało do naszego domu? Uff, dobra, wystarczy. No, bo my właśnie wracamy, co nie? Ej, jaka fabryka tam jest!
No jakaś fabryka.
Ale bliżej cywilizacji. Co nie? A co, zawracasz się?
Czekaj. Tam nikogo w środku nie ma, tylko ta jedna osoba. Nie, jest tam ktoś w środku. Tylko dwa osoby. To mało, może tam idziemy.
No chodźmy.
Ale nie pokazuj mu się, bo jeszcze muszę wyciągnąć pistolet.
No.
Tak? I nie z ręki to po nas. Dobra, wchodzimy.
Co to za dziwny... Szybko, pokonaj go. To na ile go pokonujesz?
Pokonałem go już.
Banana.
Czekaj, bo tutaj będziemy mieć tyle zapasów.
A ja muszę zagodzić swój głód. Ej, noktowizor!
Może nas do czegoś przydać?
Możesz go wziąć. Daj, daj.
Noktowizor. Co? Może ci posłużyć do patrzenia w nocy w ciemnych miejscach.
Tak, przydam się na to.
A dynamit? Dobra, to bierzemy to całe jedzenie.
Czekaj, bo tam bomba jest.
A! Nic mi się nie stało.
Tutaj też nie wróć, bo bomba.
Dobierzemy to jedzenie całe?
No.
Bierzemy to całe jedzenie.
No, wszystko bierzemy.
Dobra, jak zbierzemy wszystko, to wam pokażę. A w ogóle dlaczego to jest?
Ej, bomba! Uciekaj, bo tutaj było tam bomba.
Nie!
Nie przybliżaj się. Nie przybliżaj się.
No! Dobra, dobra widzowie, już dojechałam do Brookhaven, patrzcie, to mój dom.
Dobra, zaraz będę na Brookhaven. Ja nie będę się już zatrzymywał może.
To mój dom jest.
Może coś sprawdzić, jak będzie coś.
Na szczęście udało mi się przeżyć.
Tak blisko jestem Brookhaven.
Udało mi się przeżyć ten dynamit, ale mój przyjaciel jeszcze nie dojechał, więc widzowie, <sighs> to koniec. Jeszcze poczekam sobie na Kamila, więc dobra, ale jak się wam podobał ten film, zostawcie łapkę w górę i subika. A teraz się z wami żegnam. Pa!